Hej! Wszyscy chcemy dostać się z punktu A do B w najszybszy, najbardziej bezpośredni możliwy sposób, prawda? No właśnie. A zastanawialiście się kiedyś, dlaczego nie ma bezpośredniego lotu z waszego rodzinnego miasta do jakiegoś wybranego miejsca docelowego? No cóż, jest ku temu powód. Do podejmowania decyzji o nowej trasie linie lotnicze angażują bystrych analityków, którzy decydują, jak ta przebiegnie i czy w ogóle powstanie. Przede wszystkim trzeba odpowiedzieć sobie na dwa główne pytania. Ile osób chce w dane miejsce polecieć i ile pasażerowie są gotowi za to zapłacić. W zależności od tych dwóch czynników linie lotnicze mogą zdecydować się na otwarcie nowych tras lub zamknięcie dotychczasowych. Odległość przekłada się na paliwo, a paliwo oznacza pieniądze. Jeśli nie sprzedadzą wystarczającej liczby biletów pasażerom chętnym podróżować na danej trasie, ta traci rację bytu. Więc nie tylko my, pasażerowie, chcemy dostać się z punktu A do punktu B w najszybszy możliwy sposób. Liniom lotniczym również zależy, by lot był jak najefektywniejszy. W końcu czas to pieniądz. Swoją drogą zawsze mnie zastanawiało, dlaczego ludzie nie chcą latać z punktu B do A. Zawsze tylko z A do B. Niby czemu? B jest miłym miejscem do odwiedzenia, ale nikt nie chce tam mieszkać? Nie rozumiem. Ale <laughs> do rzeczy. Większość z nas, wybierając się na wycieczkę, uważnie planuje trasę podróży. Wybieramy najlepsze drogi, sprawdzamy, ile stacji benzynowych, sklepów czy miejsc do zatrzymania ma do zaoferowania dana opcja. Nawet jeśli wy akurat nie planujecie, linie lotnicze z pewnością tak, ponieważ latanie jest o wiele droższe niż podróż samochodem. Przed rozpoczęciem lotu załoga sporządza plan. Plan jest wgrywany do pokładowego komputera, gdzie pokazuje całą trasę od lotniska początkowego do docelowego. Samolot przez cały czas będzie musiał trzymać się obranego kursu, choć tak naprawdę istnieje wiele różnych potencjalnych kursów do obrania. Tak, kiedy pilotujesz gigantyczny kawał metalu w przestworzach z setkami ludzi na pokładzie, dobrze jest mieć plan B, C, a nawet D. Linie lotnicze mają przygotowaną główną trasę oraz trasy zapasowe, które można wykorzystać w przypadku niekorzystnych warunków pogodowych lub innych trudności. Tak więc i pasażerowie, i linię lotniczą chcą, by samolot leciał jak najkrócej. Jak wiemy, najkrótsza droga z punktu A do punktu B prowadzi w linii prostej. Ale kiedy spojrzymy na mapę lotów, trasy zdecydowanie nie przebiegają po prostej linii. Wyginają się raczej nad naszą planetą niczym tęcza. Dlaczego? Ponieważ odzwierciedlenie trójwymiarowej kuli na dwuwymiarowej mapie daje efekt zakrzywienia. Samolot naprawdę leci w linii prostej. Dowód? Jeśli weźmiecie sznurek i połączycie powiedzmy Los Angeles i Tokio, zobaczycie, że ten układa się w linii prostej. Ale porównajcie teraz tenże sznurek z liniami południków biegnących przez całą kulę ziemską. Proszę bardzo, oto wasza tęcza.
Jeśli obejrzymy sobie wizualizację lotów w czasie rzeczywistym, możemy zobaczyć tysiące samolotów lecących w tym samym czasie na tej samej trasie. Dosłownie cała mapa jest zapełniona. Spójrzcie tylko na nie wszystkie. Okej, weźmy na przykład Stany i Europę. Samoloty z Nowego Jorku, Bostonu, Chicago i wielu innych miast lecą do Niemiec, Hiszpanii, Grecji, do wyboru, do koloru. Wszystkie są w tym samym czasie w tej samej przestrzeni powietrznej, a rano lądują w Europie. Okazuje się, że podniebna autostrada jest dużo bardziej ruchliwa, niż by się to wydawało. Wyobraźcie sobie, że to ma miejsce na Ziemi. Potężny ruch każdego dnia. Ale kiedy jesteście tam na górze i patrzycie z okna na chmury, wydaje się, że nasz samolot jest w górze jeden, jedyny. Wszystkie te samoloty lecą niemal tą samą trasą, bo jest najszybsza, a więc i najtańsza. Jak to zatem możliwe, że tysiące samolotów lecących tą samą drogą nie zderza się w powietrzu? Cóż, różnica między autostradą a niebem polega na tym, że droga jest płaska, a tam na górze tysiące kilometrów nad ziemią przestrzeń jest trójwymiarowa. I ruch powietrzny doskonale to wykorzystuje. Nadal trzeba go oczywiście koordynować. Ruchem lotniczym zarządzają dyspozytorzy, którzy wypatrują samolotów i pilnują, by nie zbliżyły się do siebie na odległość mniejszą niż 5 kilometrów. Pomagają w tym między innymi regulacje dotyczące wysokości lotu. Wszystkie loty na zachód odbywają się na parzystych wysokościach mierzonych w stopach. 34 tysiące stóp, 36 tysięcy stóp. Rozumiecie? Natomiast wszystkie loty na wschód są na nieparzystych wysokościach podawanych w stopach. 35 tysięcy, 37 tysięcy i tak dalej. Oznacza to, że samoloty lecące w przeciwnych kierunkach oddziela co najmniej 300 metrów w pionie. Nie brzmi to może imponująco, gdy mowa o wysokościach rzędu dziesiątek tysięcy stóp, ale to mniej więcej tyle, ile mierzy Empire State Building. Niektóre obszary przestrzeni powietrznej charakteryzują się wyjątkowo dużym natężeniem ruchu. W każdej minucie przelatuje tamtędy ogromna liczba samolotów. Za każdym razem, gdy samolot wlatuje do jednej z tych wybitnie ruchliwych stref, musi bardzo precyzyjnie trzymać się swojego kursu. Ale nawet w tych mniej zatłoczonych strefach kursuje tysiące samolotów. Aby bezpiecznie, wspólnie użytkować niebo, każdy z nich musi trzymać się własnej trasy, z których każda ma swoją nazwę. Przy wykonaniu tego zadania jednostki mają zapewnione duże wsparcie z lądu. Na ziemi znajdują się zainstalowane stacje pomocy nawigacyjnej. Te urządzenia wysyłają sygnały radiowe, które może odebrać samolot. Do tego są jeszcze punkty orientacyjne, czyli po prostu punkty geograficzne na Ziemi. Siatka tych punktów ładowana jest do systemu GPS, a samolot musi po tej linii podążać. Cała trasa samolotu to w zasadzie lot od jednego punktu orientacyjnego do drugiego, aż do miejsca docelowego.
Wróćmy teraz do globalnego systemu śledzenia lotów. Zauważymy, że samoloty najczęściej unikają przelotów nad oceanami i dużymi zbiornikami wodnymi, a w szczególności nad Oceanem Spokojnym. Jasne, od czasu do czasu coś tam poleci, trzeba się przecież jakoś dostać na Hawaje, ale ogólnie rzecz biorąc, wszyscy latają wokół Pacyfiku zamiast bezpośrednio nad nim. Dlaczego? Tej trasy najlepiej ogólnie unikać, więc gdy tylko można znaleźć alternatywną drogę nad lądem, samoloty taką właśnie wybiorą. Ale to przecież bez sensu. Loty nad wodą są łatwiejsze. Weźmy chociażby turbulencje. Powoduje je gorące powietrze unoszące się nad ziemią. Gdy więc pod nami zamiast lądu rozpościera się tafla wody, turbulencje nie występują, a lot jest spokojniejszy. Mimo wszystko przelot nad lądem jest bezpieczniejszy. Sprowadza się to po prostu do możliwości awaryjnego lądowania. Łatwiej jest jednak posadzić samolot na ziemi niż na środku oceanu. Samoloty latające na trasach transoceanicznych to zazwyczaj duże jednostki z czterema silnikami. Dla tych z dwoma byłoby to zwyczajnie nazbyt niebezpieczne. Wyobraźcie sobie, że jeden z silników zawodzi, a samolot zdany jest wyłącznie na jeden sprawny napęd. To może się udać, ale żaden pilot nie chciałby tego sprawdzać na swojej jednostce. Przy czym duże samoloty też wolą mieć bezpieczne miejsce do awaryjnego lądowania. Wskażcie mi choćby jedno lotnisko pośrodku Pacyfiku. Słabo, co? Dlatego wszyscy latają dookoła. Himalaje to kolejny obszar, od którego samoloty trzymają się raczej z dala. I znowu, nie oznacza to, że żaden się tam nie zapuści, ale nie jest to preferowana opcja. Ten łańcuch górski wznosi się na wysokość ponad 6000 metrów, a Everest osiąga 8848 metrów, żeby być precyzyjnym. Większość samolotów lata na wysokości 9000 metrów, więc wzniesienia są tu po prostu za blisko, nie wspominając już o szalejących porywistych wiatrach. Poza tym góry znacząco utrudniają manewrowanie, a do tego w Himalajach nie znajdziesz praktycznie żadnych radarów, więc pilot nie mógłby się porozumieć z ziemią. Pamiętajmy też, że lądowanie awaryjne jest wykonalne tylko na płaskiej powierzchni, a łańcuch Himalajów to dokładnie przeciwieństwo słowa płaski. Do tego dochodzi ryzyko wyczerpania się tlenu w tym i tak już niebezpiecznym rejonie. W samolocie tlenu starcza na 20 minut lotu. To daje pilotowi dość czasu na obniżenie lotu do wysokości 3000 metrów, czyli na bezpieczniejszą wysokość, gdzie stężenie tlenu w atmosferze jest wyższe. W Himalajach jest to raczej niewykonalne. Z każdej strony wyrastają strome szczyty. Sami widzicie. Wracamy do naszego systemu śledzenia lotów. Zauważycie też, że prawie żadne samoloty nie latają nad biegunami, poza tym jednym nad Arktyką. Stary, co ty tam robisz? A, Dubaj, Seattle. Cóż, to jeden z niewielu. Lot na tej trasie prawdopodobnie wymaga specjalnego zezwolenia, odpowiedniego systemu nawigacji i unikalnego zestawu wspomagającej aparatury. Problem w tym, że bieguny zakłócają pracę systemu nawigacyjnego. Kompasy dosłownie wariują i są praktycznie bezużyteczne.
Biegun północny Ziemi ma bardzo silne pole magnetyczne, które nieustannie podlega zmianom. Pole magnetyczne przemieszcza się, przez co położenie prawdziwej północy różni się od tego, co piloci widzą na swoich urządzeniach. Wystarczy, że samolot zboczy z kursu o zaledwie kilka stopni, a może się to okazać bardzo poważne w skutkach, szczególnie na długich trasach. Dlatego właśnie bardzo niewiele samolotów lata nad Arktyką. A o Antarktydzie w ogóle zapomnijcie, tam nie lata nikt. Nie dlatego, że nie wolno. Chodzi o to, że prawie 70% lądu na Ziemi znajduje się na półkuli północnej i blisko 90% światowej populacji tam właśnie mieszka. Kolejny pokaźny zastrzyk wiedzy.